Książę Kucyków, mój najlepszy przyjaciel, Błysk, który jest zwyczajnym brązowym kucem, a nie żadnym księciem, ale nie wolno mu o tym przypominać, bo strasznie się złości. No i jeszcze Iskierka, która też jest kucem i na dodatek księżniczką. Spotkaliśmy ją na naszej rodzinnej wyspie Gotlandii, kiedy odwiedziliśmy nasze mamy w Wielkim Lesie Loista. Pojechaliśmy z naszą małą panią Pią do jej dziadka na letnie pastwiska na Gotlandii. Oczywiście przejeżdżaliśmy, przeżyliśmy tam mnóstwo przygód. Miło było zobaczyć znowu nasze mamy, ale tak naj naprawdę bardzo tęskniłem do domu, do naszego lasu i przyjaciół Agatona, Łosia i Nisego myszy leśnej sarenki, Karmel i wszystkich naszych i wszystkich innych. Tęskniłem Nawet troszeczkę za naszym dużym, groźnym gospodarzem, ale nie powiem tego na głos, bo Błysk ugryzie mnie w ucho. On nie tęskni za niczym poza jedzeniem i uważa, że nasz plan jest uciążliwy, bo chce za nas o wszystkim decydować. Możesz mi wierzyć, że mieszkamy w naprawdę pięknej zagrodzie. Jest tam stajnia, która w zimie jest domem moim i Błyska, ale tylko wtedy, kiedy jest naprawdę bardzo zimno. Stary koń pociągowy gospodarza Kasztan też zimą mieszka w stajni, ale, le, ale latem pasie się z innymi dużymi końmi na wielkim pastwisku i prawie się nie widujemy. W czerwonym domu o białych węgłach mieszkają Pia i jej rodzice oraz jamnik Machaj i jego synek Oskar. W małym czerwonym kurniku, który też ma białe węgły, zamieszkuje najlepsza wio- najlepsza nioska gospodarza. Jednooka kura Matylda i inne wło- i inne kwoki. Chętnie wszedłbym do domu gospodarzy, bo często pachnie w nim smakowicie jabłkami i chlebem, marchewkami i innymi przysmakami. Do domku ciotki Matyldy nie chciałbym wchodzić, bo tam pachnie tylko kurą i zawsze jest tam straszny harmider, gdyż kury krzyczą, rozmawiając Bardzo się ucieszyłem, kiedy któregoś dnia Pia oznajmiła, że popłyniemy promem do domu na stary, na stały ląd. Błysk też się ucieszył, ale chyba tylko dlatego, że trwała, że trwa na naszym domowym pastwisku jest smaczniejsza niż ta u dziadka Pi o Gotlandii, gdzie rośnie dużo.